Dobra, obiecałam wam, że na dwa lajki robię drugą część. Ale niestety nie daliście żadnych lajków. A co prawda i tak sobie zrobię drugą część dla was. Więc najpierw robimy kółko, kreskę, kreskę, kreskę. Poprawiłam trochę tę kreskę. Zrobiłam cięcie niestety. Oj, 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 coś nie wyszło. O. Za długo. W poprzedniej części była ładniejsza. Nie, tak przecież my robimy dziewczynę, zapomniałam. Skoro dziewczyna, musi być małolutkie. Trochę, trochę mi nie wyszło, ale pa. Chcecie trzecią część? Proszę was chociaż o jednego. Proszę was chociaż o jednego.